Witam Cię, Strzelcze, na kanale I W I Tarot. Cześć, Iwona się kłania. To czytanie dla Ciebie jest na tydzień od trzydziestego czerwca do szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pamiętaj, że czytania są ogólne i nie będą z każdym współgrały czy rezonowały. Dlatego też sprawdzamy sobie Twoją energię poprzez karty wyroczni, gdzie też oczywiście wszystko nie będzie dla Ciebie. No ale patrzymy. O, ma od razu. Aha. Ups, za dużo. Chyba to wszystko, mam wrażenie. No. Ale pięknie macie. Słuchajcie, tutaj mm, przyszła karta z, mm, Wyspa Skarbów, Bratnie Dusze i y, plemię. Strzelcze, mój drogi, ja mam wrażenie, że Ty odnalazłeś swoje miejsce na ziemi. Wyspę Skarbów, osobę, z którą y, chcesz być na tej wyspie. I mało tego, jeszcze okazuje się, że ludzie, którzy zamieszkają tą wyspę, w cudzysłowie, y, są tacy jak ty. Że bardzo dobrze się z nimi czujesz, że należysz do ich plemienia. Co ja mam wam przeczytać? Yy, przeczytamy ci bratnią duszę, dobra? Bratnią duszę, czterdzieści jeden karta. Pozwoli ci to zrozumieć, kim, kto jest bratnią duszą, bo nie zawsze tutaj chodzi o relacje romantyczne, a to jest fajnie tutaj opisane. Twoim przeznaczeniem jest rozwój i przemiana w towarzystwie innych. Pewni ludzie wkraczają w twoje życie, aby przenieść cię na wyższy poziom uzdrowienia, świadomości i autentyczności. Zawsze jest to wzajemne doświadczenie, chociaż rezultaty dla każdego z was będą różne. Rozpoznasz tych ludzi po tym, że silnie cię do siebie przyciągają, że silnie cię do siebie przyciągają, tak? A czasami także przez początkowo silną niechęć do nich.
Bratnie dusze mogą być przyjaciółmi na całe życie lub pozostać w twoim życiu tylko przez krótki czas. Bez względu na wszystko zmienisz się w sposób, którego nie możesz teraz pojąć. Zwróć dziś uwagę na tych ludzi. To dla ciebie największe dary. Podstawowe znaczenie tej karty to harmonijne związki partnerskie, miłość, przyjaźń, koleżeństwo, związek sprzyjający rozwojowi osobistemu. Taram. I to wszystko. Myślę, że już wiecie, o co chodzi. I masz takich ludzi wokół siebie. No i bardzo dobrze. W końcu czujesz się jak ryba w wodzie. Dalej. Patrzmy, cóż teraz powiedzą karty opiekuńcze strzelcom. Karty opiekuńcze. Co powiedzą strzelcom? Na to, co nam się pokazało. Coś jeszcze? No dobra, te dwie karty. O. <laughs> No czasem tak mają właśnie. Widocznie musicie to usłyszeć. Okej. Zaczynamy. Przyjaźń. Skontaktuj się z przyjacielem, kiedy spotkasz się z bratnią duszą, ujrzysz siebie w lepszym świetle. No proszę, bratnia dusza. Coś jest na rzeczy, słuchajcie. Mm, taniec. Pokaż wszystkim, co potrafisz. Dziel się swymi talentami i zdolnościami ze światem. Mm, refleksja. Miej oczy szeroko otwarte. Ucz się cieszyć drobiazgami. Um, natura. Odpręż się na łonie natury, pozwól, by jej piękno karmiło twoją duszę. Majestat. Bądź świadomy swej wartości. Świat potrzebuje twej błyskotliwości i wdzięku.
Wiara. Nie trać wiary. Wiara umacnia się, kiedy działasz, nie znając efektu końcowego. Odkrywanie. Wsłuchaj się w swoje życie, właściwa ścieżka ukaże się sama. I ostatnia z kart to miłość. Wybieraj drogę miłości. Pozwól, by twoja miłość stała się potężną siłą wiodącą ku lepszemu. No pięknie, pięknie, no po prostu tu macie, kochani, przepis na, na to, by zostać dostrzeżonym, by, by ukazała się ta droga, twoja droga, życiowa droga. Tutaj się wszystko pięknie mm, pokazało, ukazało. Kieruj się swoją miłością. Pokazuj to, co w tobie jest najpiękniejsze. No po prostu miej wiarę w to, że wszystkie te plany się tobie zrealizują, że to szczęście jest możliwe. No ja jestem cała happy, <laughs> kiedy mogę y, takie czytania przekazywać, takie informacje. Mam nadzieję, że wszyscy jesteście w takich energiach pięknych. No a co tarot? Jaką historię nam pokaże tarot? Dla strzelca. Uj. Pokazał się król kielichów w odwrocie. I biała karta. Ja już więcej nie mogę. Ojej. Wiesz, do ciebie należy decyzja, co zrobić, w jakim kierunku pójść. Coś się dzieje teraz, <laughs> jest w kreacji. A król kielichów, mogę tylko powiedzieć, że chodzi o kogoś z trygonu wody. Rak, ryby, skorpion. Może to być twój ojciec, może to być twój mąż, a może żona z tego trygonu. Ale ktoś fałszywy, ktoś leniwy, ktoś, kto lubi sięgać do kieliszka. Hmm. I no nie jest czymś dobrym dla ciebie. I mam wrażenie, że e, od ciebie zależy, co zrobić z tym, z tą sytuacją, z tym problemem. No. Kurczę, no tylko tyle mogłam powiedzieć. Sorki.
Dobrze, kochani, sprawdzimy sobie w takim razie, co u Was będzie się działo w miłości i w pracy w tym tygodniu. Już teraz zachęcam Cię, jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, do tego, byś ułożył sobie strzelcze pytanie do kart anielskich w temacie miłości i pracy i pod koniec każdego z tych czytań przyjdzie odpowiedź, ok? Więc zachęcam Cię do tego, byś już się zastanawiał <laughs> nad pytaniem. Strzelec, strzelec od trzydziestego czerwca do szóstego lipca. No, cóż tutaj dla Was będzie się chciało pokazać? O Jezu, źle się bierze te karty. No. Okej. I tu mamy miłość i radę na tą sytuację, praca i rada na tą, no, sytuację. Okej. I cóż nam się tutaj pokazuje? W miłości mamy asa mieczy. As mieczy, rozmowa. Rozmowa, coś poprzez rozmowę się rozwiąże. As, czyli miecz prawdy. Opadną różowe okulary, opadną różowe okulary. Miłość, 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 miłość. Strzelca, u strzelca. Miłość u strzelca. Hmm. Mój drogi strzelcze, tutaj as mieczy i tutaj as mieczy się pokazał dwa razy. Siódemka mieczy, yy, rycerz mieczy. O mój Ty Boże, tutaj będą kłótnie, nieporozumienia, lęki. Yy, to tak wygląda, jakbyś się dowiedział, że byłeś zdradzany. Yy, I tutaj są te kłótnie. Możesz się dowiedzieć przez internet, może ktoś się to powiedział na głos, albo ktoś tu się boi, że zostanie coś ujawnione, lęki, obawy, nieprzespane noce. Straszna ta energia tu jest. Jaka jest rada? Szóstka buław. Przezwyciężysz ten lęk, przezwyciężysz te obawy, wyjdziesz z tej opresji zwycięsko. Hmm.
Tutaj należy zaczekać. Kurczę, czemu się odwracacie? Mhm. Myślę, że y, ktoś kogoś wykorzystywał w relacji. Tutaj po prostu chodzi o to, bo tutaj się wszystkie te karty odwróciły, że jest, y, należy wyjaśnić sytuację w tym tygodniu, w jakiejkolwiek nie jesteś. Yy, dopóki tego nie zrobisz, nie zakończysz tej relacji, nie dasz rady pójść naprzód. Yy, nie będziesz mógł jakby wykorzystać te sytuacje, które przychodzą do ciebie. Na przykład poznajesz kogoś, kto ci się podoba, ale jesteś w związku, jesteś w sytuacji, która jest nierozwiązana. I niby jest w zasięgu ręki ta osoba, która ci się podoba, którą, z którą ci się fajnie rozmawia i czujesz, że mógłbyś zbudować z nią nowe życie, ale nie, nie w tym tygodniu. Teraz jest czas naprawdę na to, by porozmawiać, rozwiązać tutaj tę sytuację. Opadają różowe okulary yy, i czas, by to, co ci nie służy, odciąć. Odciąć tą relację, tą sytuację. Cokolwiek to dla ciebie nie znaczy. A cóż mają aniołki do powiedzenia dla strzelca w temacie miłości? Na ten tydzień oczywiście. O, obróciła się karta. Poprawa zdrowia, chyba psychicznego. E, <laughs> dlaczego? Ponieważ jeżeli dojdzie do rozmowy, jeżeli w końcu coś z siebie wyrzucisz, coś, co cię bolało, męczyło, to nagle poczujesz ulgę. Tak bym to widziała, wiecie? Idealny moment. Jeszcze jedno. Pomocni ludzie. Hmm. No dobrze. Co dalej? Sprawdźmy, cóż u was, u was w pracy będzie się działo. I mamy szóstkę kielichów. Szóstka kielichów. Kochani, ty no, możesz pracować e, e, gdzieś, gdzie no, są małe zarobki, gdzie właściwie ta twoja praca to jest twoją pasją. Nie jest ważny pieniądz. Na przykład pracujesz z dziećmi, ze zwierzętami. A może, może sprawdzimy to jeszcze. Albo w pracy spotkasz bratnią duszę, to też takim, tak może się wydarzyć.
Aha. Zobaczcie, as mieczy również. I tutaj. Hmm. Nie jesteś gotowy, strzelcze, w tym tygodniu dokonać jakichkolwiek wyborów. Tutaj jest y, na podpisanie nowej umowy. Nie jesteś gotów przez sytuacje związane z przeszłością albo z kimś z przeszłości. Mm. Tak, tutaj jest coś się kończy, coś zaczyna. Ten tydzień jest na oczyszczenie. Oczyszczenie myśli, emocji. Przejdziesz transformację wewnętrzną. Myślisz o zmianie pracy. Chcesz, żeby coś poszło do przeszłości, ale nie da rady. Nie jesteś na to gotów, bo tutaj musisz z kimś porozmawiać. Chcesz podpisać umowę, ale no nie jesteś gotów na to. A dlaczego? Zobaczcie. Ponieważ musisz poczekać, aż odejdziesz od tego, co ci nie służy. Pomyśl o, musisz pomyśleć o sobie, o, swo-, o tym, czego ty pragniesz. No, to karty właśnie powiedziały. Tak jakby to uzupełniły mój przekaz w temacie mm, rozmowy. Musisz poczekać, musisz rozwiązać coś, a dopiero masz szansę odejść od sytuacji, która ci nie służy. Jaka jest rada? Rycerz kielichów. Rycerz kielichów. Hmm. Tutaj przyjdzie okazja, ktoś przyjdzie z propozycją do ciebie. Warto przemyśleć coś. Warto ym, wykorzystać te wszystkie asy, jakie masz w rękawie, bo masz wszystkie cztery, y, do tego, by coś nowego stworzyć. Być może własnego. Hmm. I ogłosić to całemu światu. Ale ja mam wrażenie, że tutaj i, hmm, musisz jeszcze poczekać z tymi decyzjami.
Sprawdźmy, co mają aniołki do powiedzenia. Strzelec. Tak. Kompromis. Przemyśl to. Hmm. Dobrze, kochani, to wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że czytanie Wam się podobało. Życzę Wam cudownego tygodnia. Trzymajcie się i do następnego razu. Pa!